Łączą się z Pomorskim Zrzeszeniem Ludowe Zespoły Sportowe. Reprezentacja naszego województwa w dniach 20-22 września miała przyjemność gościć w województwie wielkopolskim podczas trzecich ogólnopolskich Igrzysk Aktywna Wieś 2024. W bloku rekreacyjno-sportowym reprezentowało nasze województwo właściwie cały powiat pucki, skupiony przede wszystkim przez seniorów z gminy Puck. Było kilka osób również z powiatu wejherowskiego. W tym roku nie udało nam się zdobyć żadnego medalu, no to byliśmy bardzo blisko, jeśli chodzi o poszczególne konkurencje, zatem nie było źle. Przyznać trzeba, że mieliśmy najbardziej dojrzałą wiekową reprezentację. Natomiast postawiliśmy na promocję kultury, języka, śpiewu i tańca kaszubskiego, na promocję naszego województwa. No i udało się przygotować po raz kolejny stanowisko kulinarne. Panie pod egidą pani Ewy Kustoch przygotowały różne dobrodziejstwa związane z daniami nadmorskimi, czyli przede wszystkim z rybami. To też zaowocowało tym, że województwo pomorskie w tej bitwie kulturalnej i kulinarnej regionu zajęło trzecie miejsce. Przed rokiem byliśmy pierwsi w Augustowie, ale obroniliśmy podium, z czego się bardzo cieszymy i z tarczą wracamy na Pomorze. Tylko się cieszyć, że taka wesoła grupa się zebrała. Da Bóg, to może w przyszłym roku taką imprezę zorganizujemy u siebie w powiecie puckim. I byłoby to coś, i byłaby to znów świetna okazja do promowania Pomorskiego Zrzeszenia LZS i sportowców wiejskich z naszego regionu.